Simona Patalano i Angela Fabiani. Zaro, Włochy. Orędzia Maryi na czasy ostateczne. Simona. Ujrzałam mamę. Była cała ubrana na biało. Na głowie miała biały welon, poprzetykany złotymi punkcikami, który okrywał także jej ramiona, oraz koronę z dwunastu gwiazd. Mama miała ramiona otwarte w geście przyjmowania, a w prawej dłoni trzymała długą koronkę różańca świętego. Mama miała bose stopy, które spoczywały na kuli ziemskiej, wokół której był starodawny wróg pod postacią węża, który się rzucał, ale mama trzymała go mocno, miażdżyła go swą prawą stopą. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moje drogie dzieci, kocham was i widzieć was tutaj, w moim błogosławionym lesie, wypełnia mi serce radością. Dzieci moje, otwórzcie swoje serca i pozwólcie działać Duchowi Świętemu. Pozwólcie, by wypełniał was radością, by was kształtował. Bądźcie jak miękka glina w dłoniach Pana. Dzieci, kocham was przeogromną miłością. Dzieci, słuchajcie mego głosu, nie zatwardzajcie waszych serc. Dzieci, pozwólcie się prowadzić do Jezusa. Dzieci moje, kocham was i proszę was usilnie, pozwólcie się kochać. Czekają was ciężkie czasy. Dzieci moje, proszę was usilnie, słuchajcie mego głosu. Wprowadzajcie w czyn moje rady. Dzieci, umacniajcie się świętymi sakramentami. Klękajcie przed Najświętszym Sakramentem ołtarza. Tam mój Syn Jezus jest żywy i prawdziwy. Tam was oczekuję. Dzieci moje, bądźcie jak straże, które wyczekują świtu. Psalm sto trzydziesty. Bądźcie gotowi, z koronką różańca świętego w rękach.
Nie jest ona amuletem, dzieci, lecz potężną bronią przeciwko złu, o ile używacie jej z miłością i wiarą. Dzieci moje, kocham was. Daję wam teraz moje święte błogosławieństwo. Dziękuję, że pospieszyliście do mnie. Angela. Tego popołudnia mama ukazała się jako królowa i matka wszystkich narodów. Miała różową sukienkę i była okryta wielkim, zielono-błękitnym płaszczem, który był szeroki, i ten sam płaszcz okrywał także jej głowę. Na głowie miała koronę królowej. Dziewica Maryja miała ręce złożone do modlitwy. W dłoniach trzymała długą koronkę Różańca Świętego, białą, jak ze światła, która sięgała jej prawie do samych stóp. Jej stopy były bose i spoczywały na kuli ziemskiej. Ziemia była okryta wielką, szarą chmurą. Ziemia kręciła się z zawrotną szybkością i przesuwały się po niej sceny wojny i przemocy. Mama miała bardzo piękny uśmiech, ale jej twarz była smutna i zmartwiona. Powoli dziewica Maryja zakryła świat połą swego płaszcza. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drogie dzieci, dziękuję, że tu jesteście. Dziękuję, że raz jeszcze odpowiedzieliście na to moje wezwanie. Dzieci, jeśli tu jestem, to jest tak z przeogromnego miłosierdzia Boga, który pozwala mi być tutaj, pośrodku was. Dzieci najukochańsze, również dzisiaj jestem tu, by prosić was o modlitwę. O modlitwę za ten świat, coraz bardziej spowity mrokiem i uciskany przez zło. Dzieci, módlcie się o pokój, coraz bardziej zagrożony przez możnych tego świata. Dzieci moje, każdego dnia odmawiajcie różaniec święty, który jest bardzo potężną bronią przeciwko złu. Ja jestem tutaj, by przyjąć każdą waszą prośbę o modlitwę. Jestem tutaj, ponieważ was kocham i moim największym pragnieniem jest móc was wszystkich ocalić lub w innym tłumaczeniu przywieść do zbawienia.
Potem mama powiedziała mi: córko, popatrz. Mama wskazała mi konkretny punkt, w który miałam się wpatrywać. Widziałam obrazy, które przesuwały się szybko jedne po drugich. To było jak oglądanie filmu, który bardzo prędko posuwa się naprzód. Dała mi zobaczyć sceny wojenne, potem Morze Śródziemne. Były tam statki ustawione w szyku bojowym. Córko, pomódl się ze mną. Pomodliłam się razem z mamą i potem mówiła dalej. Córko, nauczcie się zwalczać zło dobrem. Bądźcie światłem dla tych, którzy jeszcze żyją w ciemnościach. Niech wasze życie będzie przykładem dla tych, którzy nie znają jeszcze miłości Boga. Bóg jest miłością, nie wojną. Potem mama rozłożyła ramiona i wszystkich pobłogosławiła. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. dwudziesty szósty październik dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Amen.